Jesteśmy na osiedlu Sikorskiego. Podjeżdżamy do skrzyżowania z ulicą Paderewskiego. Skręcamy w prawo na najbliższym skrzyżowaniu. Pamiętamy o tym, że tu mamy do czynienia ze znakiem stop. Podjeżdżamy, obowiązkowo zatrzymujemy się. Jeżeli jest wolne, możemy ruszać. Ograniczenie prędkości do czterdziestu, które zmieni się za chwilę do dwudziestu. Zwalniamy. Te znaki działają do najbliższego skrzyżowania. Mamy pierwszeństwo przed pojazdami z prawej strony. Będziemy zawracać. I znowu mamy ograniczenie prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę.